Witajcie bardzo serdecznie, ja nazywam się Brota, to jest em, prezentacja postaci z LEGO Jurassic World i dzisiaj zajmiemy się postacią Ian Malcolm.
Please remember, the gyrospheres are not bumper cars.
E, Jak widzicie, e, ta postać ma kilka, kilka wariantów. E, Jego umiejętności to oświetlanie ciemnych obszarów oraz rozwiązywanie równań matematycznych. Każdy Ian tutaj inaczej wygląda, jak widzicie. Zacznijmy od podstawowego Iana. Spróbuję go wybrać właśnie teraz, moi drodzy. No i wybierzemy się tym razem w lewą stronę. Jak wygląda ten nasz podstawowy Ian? Moi drodzy.
Will the owner of the child called Griffin please go to the nearest information?
Zobaczmy jego animację. Przejdźmy może tutaj do widoku tego naszej, tej naszej postaci. Najlepiej by było zobaczyć go gdzieś w jakimś oświetlonym miejscu. Naj-, najprawdopodobniej tutaj. O właśnie. Ja sobie zrobię jeszcze screena i zapiszę sobie, słuchajcie, na miniaturkę tę, tę postać. Boże, głową mi odwrócił. No naprawdę widzę, że nie jest fo- fotogeniczna ta osoba. Dobra. Zapisz jako Ian. Już muszę dobrze, słuchajcie, tutaj muszę dobrze y, napisać Ian Malcolm.
Please remember, the gyrospheres are not bumper cars.
No właśnie. Dziękuję bardzo. Dzięki, że mogliście, moi drodzy, dzięki za, za ten, za, za, za czekanie na mnie. No i widzicie, Ian Malcolm ma postać, jest to typowy brunet, okulary, jakiś łańcusz, łańcuszek na szyi, ma flarę, ma też jakiś notesik.
Will the owner of the child called Griffin please go to the nearest information point?
<coughs> Przepraszam. Cały na czarno jest taki, taki tak ubrany. Ciekawe, z czego to tak naprawdę wynika, prawda? Ta czerń. Dziwnie wygląda w sumie, jakby nie było. Obróćmy go jeszcze. No właśnie, moi drodzy, dla odmiany jeszcze bym zobaczył, jak on tutaj <coughs> walczy. To jest typowa, słuchajcie, animacja jego ataku. Klikając K, Ian nie za bardzo ma co do roboty.
Please remember, the gyrospheres are not bumper cars.
A J H, widzicie, cios pupkowy. Przytrzymując H też nie bardzo ma co zrobić. Może tylko oświetlać te elementy z tego, co widzicie. No. To za bardzo tutaj dużo, wiele kombinacji nie ma, ale ma jeszcze na przykład ocalały Ian Malcolm. Tu już troszkę inaczej wygląda ta postać. Nie ma okularów na sobie. Jest taka <laughs> porwana koszulka, bardziej uśmiechnięty, taki mniej poważny, taki troszkę taki awanturnik, jak widzicie.
Will the owner of the child called Griffin please go to the nearest information point?
Animacje ich podobne, sam, te same animacje, jak widać. Zobaczmy jeszcze inne tutaj. Mamy Isla Sorna, już bez okularów znowu, pewnie używa soczewek dzięki temu. Nie ma też swojego wisiorka, ale dalej design na czarno pozostaje.
Please remember, the gyrospheres are not bumper cars.
No i tu mamy Iana San Diego. Jak widzicie, też na czarno, uśmiechnięty, ale ma już skórzaną kurtkę taką, no, kurtkę taką brązową. Zobaczmy tylko, czy mamy coś jeszcze tutaj dla Iana. Nie, to są jego typowe warianty, więc przejdźmy się teraz gdzieś. Może pójdziemy dla odmiany w tę stronę. Zobaczymy, co on tutaj ciekawego ma. Może znajdziemy jakieś postacie, jakieś figurki. Pozwiedzamy tę krainę. No i pozbieramy sobie troszkę elementów tych Lego.
Will the owner of the child called Griffin please go to the nearest information?
Ktoś tu gdzieś jest chyba uwięziony, tak mi się wydaje. Okej, no troszkę pozbieramy sobie. Widzicie, tu dinozaury możemy wrzucić. Aha, czyli tego Velociraptora potrzebujemy. To co? Bierzemy? To Tyrannosaurus Rex? Tak, tylko że to trzeba większej wersji, tak? Naszego Dinka. Bo to o Velociraptora chodzi?
Please remember, the gyrospheres are not bumper cars.
No i co to się stało teraz? No nie wiem, czy coś tutaj dodatkowego zrobi... A, no uratowaliśmy tego pana. Pracownik w opałach. Jak widzicie. Złoty klocek dostaliśmy i lowery. Możemy go kupić w takim razie. Bardzo fajnie. Mnie się to podoba. Dobra, ale weźmy sobie tego Iana. No i widzicie, uratowaliśmy go na tym odcinku, nie jest źle.
Will the owner of the child called Griffin please go to the nearest?
Information point.
No jakiś Griffin. Mamy Griffina? Nie mamy. Sushi Shop tu jest jakiś. Moi drodzy. Weźmiemy troszkę tych pieniędzy, pozbieramy, bo to nam się przyda, bo jak mówię, wydatków będzie dość sporo. Na pewno. Okej, no tu nie było za dużo tego. Okej. No troszkę pozbieramy tych funduszy. Jestem ciekaw, jak będzie grafika wyglądać w nowym Jurassicu, znaczy w Lego Marvel. Mam nadzieję, że lepiej, jeszcze lepiej niż, niż ta tutaj. Tak mi się wydaje.
Please remember, the gyrospheres are not bumper cars.
<coughs> Szkoda, że do tej lodziarni nie możemy wejść.
Oh my gosh! I just can't wait to see the new baby Triceratops!
Dobra. Okej. Weźmy sobie to. Troszkę tych rzeczy pozbieraliśmy.
Will the owner of the child called Griffin please go to the nearest information point?
No i słuchajcie, może znajdziemy też tu jakieś, jakieś rzeczy, które pozwolą nam na dodanie kolejnych postaci, bo tak jak mówię, ja chciałbym systematycznie odblokowywać tutaj wszystkie miejsca. Widzę, że ten Velociraptor <laughs> trochę się denerwuje. No nie ma co. Okej. Pozbieraliśmy trochę. No, troszkę funduszy się dostanie za to na pewno. Kosz na śmieci też coś dostaliśmy. <clears throat> No ale że tu nie ma postaci, do, które moglibyśmy kupić, to się dziwię. Ej, krzesło zostało, tak nie może być. Się pewnie na nowo postawi, znając życie. Ale się tu pustawo robi. <laughs> Hehe. Ciekawe, kogo to jest wina. Mam rączki tutaj, tak wam powiem.
Dobra, zakaz jedzenia tutaj, moi drodzy. No i tyle, jeżeli chodzi... Ian Mal- Malcolm... Oj, przepraszam cię, Velociraptorze, nie chciałem cię uderzyć. Mea culpa. No dobrze, ładnie to wszystko wygląda. Swoją drogą. Subcio. No kurka, zastawia mnie ten Velociraptor. Co on tu robi? To ja nie wiem. Dobra, ale bardzo dużo funduszy, jakby nie było, nazbieraliśmy. O, widzicie, <laughs> jak ta postać... <coughs> Jak gość wariuje.
You know?
Aj, nie udało się go trafić. No nic, moi drodzy. Tak wygląda postać Jana. Ja tymczasem się z wami żegnam i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.